Witam Was w kolejnym odcinku specjału na Sylwestra, tylko że dzisiaj już nie o historii fajerwerków, a o ich kolorystyce, skąd się biorą kolory fajerwerków. Ogólnie działa to bardzo prosto. Jony metali, które są w fajerwerkach, nagrzewają się. One się nagrzewają, przez to się wzbudzają. Wzbudzają się. No i od, wtedy emitują światło widzialne na, w jakimś kolorze. A skoro emitują światło widzialne, no to to jest właśnie to, co widzimy na niebie, czyli te fajerwerki. Jony metali. To oznacza sole. Temperaturę. Kiedy ją podwyższymy, zwiększy się również nam jaskrawość barwy. I robimy to w bardzo w sumie prosty sposób, no nie wiem czy prosty, ale do właśnie takich soli dodajemy pyły magnezowe albo aluminiowe. I wtedy ta temperatura może osiągnąć nawet dwa tysiące sto stopni Celsjusza. Czyli że naprawdę bardzo dużo przeróżnych metali innych by się po prostu stopiło. No i właśnie teraz najciekawsze. Jaki metal to jaki kolor? I teraz stront to jest czerwony, sód to jest żółty, bar to jest zielony, miedź jest niebieska, tylko że właśnie miedź, najczęściej znajdziecie ją w postaci chlorku miedzi trzy. No a fioletowy albo różowy, bo też takie są, uzyskuje się w sumie poprzez połączenie właśnie miedzi oraz bardzo często po prostu innych kolorów. Czyli na przykład sodu albo strontu, w zależności od tego, jaki chcemy kolor. To by było na tyle w dzisiejszym już drugim odcinku z okazji Sylwestra. Widzimy się kiedy indziej. Nara.